Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Nagranie, które za chwilę zobaczymy, przedstawia z pozoru zwykłą sytuację. Matkę nagrywającą swojego małego synka. Jednak ta zwykła sytuacja bardzo szybko stała się dość straszna.
Cheese. Cheese. <laughs> What you doing? What you see? What? What you see? Uh-uh. Who you saying hi to? Who are you saying hi to? Dude, you need to stop that. You're freaking me out. Come on.
W pewnym momencie chłopiec zaczyna zachowywać się tak, jakby zobaczył kogoś w drugim pokoju. Wydaje się wlepiać wzrok w coś naprawdę dużego i wita się z kimś, mimo że w pokoju nie było nikogo. I oczywiście przerażona matka natychmiast poprosiła o pomoc ludzi w internecie w nadziei, że ktoś będzie w stanie to wyjaśnić. Jak wiemy, dzieci mają jakiś do tej pory niewytłumaczony kontakt ze wszystkim, co paranormalne, ale czy w tym konkretnym przypadku była to jedynie dziecięca wyobraźnia, czy może faktycznie chłopiec zobaczył coś, czego jego matka nie była w stanie? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. A jak już jesteśmy w temacie dzieci, to mam do was jeszcze jedno nagranie. Również zostało udostępnione przez zaniepokojoną matkę, która twierdzi, że od dłuższego czasu jej córka widzi kogoś w swojej szafie. Kogoś, kto opowiada jej o zmarłym, złym człowieku. I wygląda na to, że w tym wypadku nie ma mowy o dziecięcej wyobraźni. Kamera umieszczona w pokoju dziecka zarejestrowała samoczynnie otwierające się drzwi do szafy. Matka dziecka udostępniła też zdjęcie, które przedstawia tę szafę z bliska. Wyraźnie widać na nim, że szafa jest niemal w pełni wypełniona i nie wydaje się, żeby ktoś mógł się w niej schować. Jeden z komentujących zauważył jednak, że na nagraniu widać, że znajduje się tam coś przypominające rękę jakiejś postaci ubranej w długą suknię. Co ciekawe, na zdjęciu szafy wykonanym niewiele później nie ma nic, co mogłoby nawet przypominać to, co widzimy na samym nagraniu, więc pareidolia odpada. To jednak nie wszystko, bo jeśli obejrzymy dokładnie nagranie, możemy zauważyć na nim coś jeszcze.
Czy zauważyliście coś podejrzanego? Kołdra, pod którą śpi dziecko, wydaje się nieznacznie poruszać. Na początku myślałem, że to dziecko wierci się przez sen, ale jeśli przyspieszymy nagranie, to zauważymy, że to, w jaki sposób rusza się kołdra, jest całkowicie nienaturalne. Zupełnie tak, jakby momentami unosiła się sama z siebie. Pozostaje tylko jedno pytanie, jaka istota postanowiła obrać sobie na cel małe i bezbronne dziecko, a przede wszystkim, czego tak naprawdę chce? Jeśli macie jakieś teorie, to dajcie mi koniecznie znać. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, subskrybuj kanał i zaznacz powiadomienia. Z góry dziękuję. A teraz chciałbym przedstawić Wam historię mężczyzny, który od jakiegoś czasu wraz z partnerką kolekcjonuje tak zwane nawiedzone lalki. Co ciekawe, kiedy kupili jedną z ostatnich, zauważyli, że w ich domu zaczęło dochodzić do ciężkich do wyjaśnienia zjawisk. I na nasze szczęście mężczyzna postanowił podzielić się nimi w internecie.
So I keep hearing weird noises. I don't know what the hell it is. It's like knocking, creaking, footsteps. It's either in my room or Sky's room, but Sky's passed out right now. But it's crazy, yo. Hold on. See, she's sleeping. See, I'm telling you, I keep hearing weird shit. I think it's coming from my room now. What the fuck is that? See, I keep this up against the cabinet because the dolls like to try to open the doors and shit. It's weird. I don't know what that sound is, though. Oh, what the fuck was that, man? Yo. Yo, fuck this. Fuck this. I'm good on that. Yeah. Uh-uh. I'm staying out of there. Fuck that, yo. Bro.
Well, I'm all shaking and shit. <laughs> Yo. Yeah, fuck that. I'm out, y'all.
W pewnym momencie mężczyzna usłyszał dźwięki dochodzące z pokoju obok i oczywiście w samym pomieszczeniu nikogo nie było. Jednak najciekawsze w tym wszystkim były tajemnicze odgłosy kroków. Kroków, których źródła nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Ale nie była to wcale jedyna dziwna sytuacja, którą udało mu się nagrać.
All right, what's up, y'all? Here we go again. Her piano, uh, her keys just hit like twice. And this ain't the first time this happened either. It happened when my girl was here as well, but it always gets crazy when I'm here by myself. Or when my daughter's sleeping. But, see? I told you. I want her piano again. Hello? See, there's her piano. Don't mind her room. She has so many damn toys. You gotta clean up like every day in here. Hello? <sighs> Well, y'all caught the piano. I don't know if y'all catch anything else. It usually happens once, and every time I try to record something, it just, nothing happens, so. But at least y'all caught that part. <laughs> Yo. Uh-uh. Uh-uh. Nope. I'm good. Nope. Nope. I'm good. Shut that. I'm telling you, every time I'm here by myself, man. <sighs> See, look, her, her piano's <laughs> still going off in there, man.
Przywołany dźwiękami zabawkowego pianina, mężczyzna doświadczył w dziecięcym pokoju niepokojącej interakcji. Gdy rzucił w powietrze niewinne hello, samoistnie po raz kolejny odezwało się pianino, a zaraz potem inna zabawka włączyła się sama z siebie. I choć te sytuacje na pewno były przerażające, to nie wyglądało na to, że cokolwiek to było po prostu się skończy. Jeden z następnych wieczorów kolejny raz został zakłócony przez pochodzące z zamkniętego pokoju dźwięki.
I'm glad she's sleeping. It'd probably freak her out. Hello?
Oh. Nah, get out of here, man. Hello? I'm like freaking out. <laughs> Oh, hell no. Oh, hell no.
Jak wiemy, paranormalne zjawiska związane z obecnością nawiedzonych lalek wcale nie są rzadkością. Niejednokrotnie widzieliśmy już sytuację, gdy zaraz po przyniesieniu do domu jakiegoś starego przedmiotu czy właśnie lalki zaczynały dziać się naprawdę dziwne rzeczy. A co jest dobre dla nas, to to, że zwykle takie nawiedzenia rozwijają się bardzo długo, więc na pewno z czasem wrócimy i przyjrzymy się tej sprawie raz jeszcze. Kolejne nagranie otrzymałem od obserwującej kanał Karoliny i mimo tego, że nie znamy źródła nagrania, to uznałem, że jest to materiał, który warto wspólnie zobaczyć.
Pas de ficelle, y a pas de trappe, y a rien. Y a personne derrière la porte.
Il n'y a pas de trappe. Il n'y a pas de ficelle.
Nocny spokój nagle zostaje zakłócony przez głośne, gwałtowne i wydawałoby się nerwowe ruchy klamki. Jednak zawsze, gdy autor nagrania zagląda do środka, okazuje się, że pomieszczenie jest po prostu puste. Co gorsze, paranormalna aktywność zwykle skupia się na subtelnym przesuwaniu przedmiotów czy niewyraźnych szeptach, jednak w tym przypadku cokolwiek to jest, wydaje się być niesamowicie silne. Niestety, przez to, że nie znamy ani źródła, ani szczegółów, to tak naprawdę ciężko jest snuć jakiekolwiek teorie. A teraz kolejne, co prawda krótkie, ale ciekawe nagranie przenoszące nas do mieszkania, które wydaje się mieć o co najmniej jednego lokatora za dużo. W pewnym momencie mężczyzna usłyszał podejrzane odgłosy dochodzące z kuchni, szybko więc chwycił za telefon i postanowił to sprawdzić. Zobaczcie sami.
The kitchen. The chair.
To, co udało się uchwycić na nagraniu, wygląda na typową aktywność poltergeista. Niestety, tak jak w poprzednim przypadku, nie udało mi się znaleźć źródła, a wielka szkoda, bo coś mi się wydaje, że wcale nie była to jednorazowa sytuacja i w tamtym miejscu dzieje się znacznie więcej. Rzućmy teraz okiem na naprawdę niepokojące nagranie, rzekomo pochodzące z Chin. Zostało wykonane przy pomocy sklepowej kamery ochrony, a jego bohaterem jest mężczyzna, który bez żadnego powodu zaczął się bardzo dziwnie zachowywać. Zachowywać tak, jakby coś go nagle opętało. A przynajmniej tak stwierdziło wiele osób po obejrzeniu nagrania. Zobaczcie sami.
Mężczyzna nagle zaczął sprawiać wrażenie, jakby stracił kontrolę nad swoim ciałem. Autentyczności nagraniu dodaje również reakcja znajdujących się w pobliżu ludzi. Nie mają najmniejszego pojęcia, co się dzieje i wszyscy natychmiast uciekają. Ale na samym nagraniu możemy zauważyć jeszcze więcej nietypowych rzeczy. Gdy sytuacja się już uspokoiła, a mężczyzna leżał na ziemi, z pobliskiej półki nagle bez żadnego powodu same z siebie spadły artykuły, a żeby było jeszcze ciekawiej, chwilę później w szybie lodówek odbija się coś, co ludzie określili jako tajemniczą postać. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za wasz czas i za obejrzenie odcinka. Jeśli podoba wam się to, co robię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Dzięki temu YouTube od czasu do czasu będzie wam podsyłał nowe odcinki. I oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym wspierającym, dzięki którym mogłem wybrać się do Jasnowidza i wywróżyć numery nadchodzącego lotka. Naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!